Wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca. Przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Święty Stanisław Kostka opuścił wiele, by zyskać prawdziwe bogactwo swego Pana. Za wstawiennictwem patrona młodzieży przedstawmy teraz dobremu Bogu nasze pokorne prośby.
Abyście się nie dali zbyt łatwo zachwiać. Polecamy Ci, Panie, Kościół Święty, przez który przybliżamy się do Ciebie. Niech stale umacnia się w Twojej miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Każdego dnia będę Cię błogosławił. Polecamy Ci, Panie, Ojca Świętego Benedykta szesnastego, wszystkich biskupów i kapłanów, zwłaszcza obecnego wśród nas biskupa Piotra. Spraw, by każdy dnia, by każdego dnia ukazywali swoim życiem Twoją miłość i ojcowską dobroć. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Miarą starości jest życie nieskalane. Polecamy Ci, Panie, młodzież i dzieci w Polsce i na całym świecie. Niech wpatrzeni w postać swojego świętego patrona żyją pragnieniem prawdziwej świętości. Ciebie prosimy.
Nie dzieci rodzicom winny gromadzić majątności, lecz rodzice dzieciom. Polecamy Ci, Panie, wszystkich rodziców, wychowawców i nauczycieli. Niech Twoja łaska pomaga im w dawaniu świadectwa uczciwego życia i w kształtowaniu nowych pokoleń. Ciebie prosimy.
Aby byli jedno. Polecamy Ci, Panie, wszystkie organizacje młodzieżowe, zwłaszcza te działające na terenie naszej diecezji. Spraw, aby jednoczyły się w dziele rozwoju i formacji młodych ludzi. Ciebie prosimy.
Pan podtrzymuje wszystkich, którzy padają, i podnosi wszystkich, wszystkich zgnębionych. Polecamy Ci, Panie, wszystkich tych, którzy ucierpieli z przyczyny powodzi i innych klęsk żywiołowych. Otocz ich swą opieką i nie pozwól, aby pozostali bez pomocy. Ciebie prosimy.
Nie miłujcie świata ani tego, co jest na świecie. Polecamy Ci, Panie, nas tu zgromadzonych, otaczających Twój ołtarz. Umacniaj w nas swojego ducha, abyśmy w świecie rozdartym i podzielonym przez gwałtowne konflikty potrafili budować Bożą cywilizację miłości. Ciebie prosimy.
Wszechmogący, wieczny Boże, Ty rozdzielasz zdolności, dajesz gorliwość w działaniu i wytrwałość w trudnościach. Prosimy, abyśmy wzorem świętego Stanisława Kostki umieli dążyć do doskonałości, którą wskazywał nam Twój Syn, a nasz Zbawiciel, który żyje i króluje na wieki wieków.
Dasz mi, Panie, swą twarz. Daj mi usłyszeć Twój głos, bo słodki jest Twój głos i twarz pełna wdzięku. Ukaż mi, Panie, swą twarz. Ukaż mi, Panie, swą twarz. Daj mi usłyszeć Twój głos, bo słodki jest Twój głos i twarz pełna wdzięku. Ukaż mi, Panie, swą twarz.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, niech ta ofiara udzieli nam takiego męstwa w trudnościach życiowych, jakiego przykład dał święty Stanisław Kostka, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i miłosierny Boże, świętych, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją